Gra planszowa Biblia Słowo blisko Ciebie, tak się nazywa seria. E, tą grę nazwano Biblia e, Boże Narodzenie. E, jest też e, z, z tej serii e, Memory są e, i e, Biblia e, Nauczanie. E, tam jest pisany Jezus, jak, jak naucza w Ogrodzie Oliwnym. E, Wydawnictwo Jawa, siódmego roku życia, e, około plus minus godziny zabawy, trzech do pięciu graczy. Tak to wygląda z drugiej strony. Bliźniaczo podobne do, do tej gry Biblia Nauczanie. E, tu widzimy wsparto Papieski Wydział Teologiczny we Wrocławiu. I już oglądamy. E, jeszcze tak. E, autor pyta, autorki pytań, e, konsultacja, ksiądz profesor Mariusz Rosik, ilustracje i autorki projektu. Zapisy, tak. I komentarze. Te komentarze pamiętam we wcześniejszej grze z tego typu były bardzo dobrze zrobione. Mądre i, i ciekawe. Więc tutaj jest ta wartość dodana duża, edukacyjna. No i jak ktoś chce, to można oczywiście e, grać też z Pismem Świętym i wybran, wybrany sobie e, szukać e, fragmenty w Biblii, tak? Bo powinny być e, też e, wskazania, e, skąd, skąd one są. Tak wygląda instrukcja. Teraz denary. Pionki takie klasyczne, mocno. Kostka żłobione, te, te oczka są. Karty. Plansza, denar już jeden wyszedł nam tutaj z praski.
Start. Tu widzimy Adama, Ewę, tak, Arkę Noego, gorejący krzew, tablicę Mojżesza, e, Boże Narodzenie, czyli Testament Stary, Testament Nowy, tak, nauczanie Jezusa, wjazd do Jerozolimy, Niedziela Palmowa, no i ukrzyżowanie, zmartwychwstanie. No i karty. Karty nie są śliskie, mat, e, nie są błyszczące, takie matowe. Można sobie zrobić pauzę, jak ktoś chce przeczytać dane pytanie. Ja tu szybko lecę, karta po karcie. Tu widzimy, one będą, e, to jest Nowy Testament, to to będzie pewnie stary. Mhm, są, są inne. Widzimy symbol ryby, tu przykazań, tablica.
Dobra, tyle z otwarcia. I to mamy wewnątrz. Biblia, Słowo blisko ciebie, to jest jako Biblia Boże, Boże Narodzenie w ofercie wydawcy. Wydaje się z otwarcia bliźniaczo podobne do tego, tego, tego drugiego produktu jasnego. Natomiast zobaczymy, ja muszę sobie porównać oba. Czy to rzeczywiście jest to samo, tylko opakowanie inne, czy, czy zawartość się, się różni trochę. Natomiast wygląda to bardzo ładnie, a gier biblijnych, takich na Boże Narodzenie, chrześcijańskich, katolickich nie ma wiele na rynku. Dzięki.